Dzień dobry, ja jestem Adam Suchorzewski, jesteśmy w miejscowości Wiadrów, w gospodarstwie rolnym, w którym od dłuższego już czasu, od kilkunastu lat używamy probiomów. Zapoczątkował to mój ojciec, który tam kilkanaście lat postanowił wejść w taką alternatywny sposób uprawiania ziemi. No, za co ja mu jestem osobiście bardzo wdzięczny, bo w dzisiejszych czasach to jest coś, co bardzo mi pomaga gospodarzyć, ułatwia, a przede wszystkim obniża koszty. Gospodaruję na około 700 hektarach ziemi, uprawiam różne rzeczy, pszenica, jęczmień, buraki, kukurydza, ostatnio słonecznik. Lubię poeksperymentować, w tym roku miałem jakąś niedużą plantację sorgo. Szukam różnych alternatyw. Oprócz tego w gospodarstwie są konie, którymi przez długie lata się zajmowałem zawodowo. Byłem trenerem koni wyścigowych. No teraz zajmuję się ziemią. Jesteśmy przed miejscem, w którym żyję i pracuję. To jest, dobrze ustaliliśmy, że to jest pałac, który ma ciekawą historię, bo jego założenie to jest 1400 około tam 70 rok, czyli bardzo stare, co widać po tych podmurówkach. Tu była warownia drewniana, która no, płonęła powielokroć. I koniec końców zbudowali coś takiego, to jest zbudowane w XVIII wieku. Ale w związku z tym, że była ta warownia, to mamy fosę naokoło, która jest, myślę, takim ewenementem. To nie jest tak często spotykane przy tego typu budowlach. Swego czasu tu była młynówka, która doprowadzała wodę do fosy i dalej był odpływ. W tej chwili ta cała infrastruktura jest niestety zniszczona, co powoduje, że woda jest stojąca i z tego się oczywiście robią kłopoty. Ona lubi kwitnąć, tu są ryby, to też potrzebują natlenienia. Tu też z pomocą przychodzą mi dobrzy ludzie, którzy polecili mi coś, co się nazywa kule bokashi, które też są produktami naturalnymi.
I to jest fajne, to jest takie też niecodzienne, że możemy jednak przyjechać i zobaczyć, że Że dba się o tego typu obiekty. Wodę mamy w tej chwili stojącą. Cała ta infrastruktura, która wprowadzała ją w ruch, została zlikwidowana. Park, zadrzewienie mamy głównie liściaste. Cała ta frakcja biologiczna spada do wody. Temperatury są wyższe w lecie, woda jest płytka, więc to się nagrzewa, więc są glony, jest mnóstwo problemów.
Mhm.
I ty mówisz, że stosujesz tutaj te technologie kul bokashi, czyli też mikrobiologiczne, mikroorganiczne rzeczy, tak? Grzyby i bakterie, które pracują w wodzie. Powiedz, jak to się odbywa? Jak wy to robicie? Jak zasiedlacie te mikroby w tej wodzie? To jest skomplikowany proces?
<laughs> To jest bardzo prosty proces. Biorę kulę, chodzę naokoło, wrzucam je do wody i czekam na efekt. No, a efekt jest naprawdę zadziwiający, dlatego że woda się robi czysta, przejrzysta, no, jakby wizualnie widać.
Nie zagniwa, nic się nie dzieje, nic nie zagniwa.
Nie, dokładnie tak, no, dokładnie tak. No, widać, że ona jest.
I ile trzeba czekać na efekt? Od momentu, kiedy jest problem, tak? Kiedy mamy wodę mętną, kiedy nie mamy wystarczająco dużo tlenu, bo to też ty masz zarybiony ten zbiornik i to się pojawia. Jak długo czekasz na efekt, który się ma pojawić?
To trochę trwa, to trochę trwa.
Ile?
Jakieś takie pierwsze efekty widać po miesiącu, tak myślę. Nie, znaczy ja też jakoś tam specjalnie tego nie liczyłem czasowo, w sensie tak, że to jest raczej o moich wrażeniach niż jakby rzeczywistym.
Mhm.
Natomiast to jakby to trwa. Koniec końców jakby efekt jest taki, o, nie? Jak widać, czyli woda przejrzysta, ryby mają się świetnie, nie?
Tak, cała ta frakcja opada na dno, to gęste i tam nie ulega gniciu, tylko rozumiem, że się rozkłada w naturalny sposób, jest wspomagana.
Dokładnie tak, tak jest. Tak jest, tak jest. Ja też staram się jakby nie dopuszczać do takiego momentu, w którym ona bardzo kwitnie, więc jakby no, reagować trochę wcześniej, bo to
Aha, i wtedy jak często takie zabiegi się odbywają? Zasiedlania tymi kulami, wrzucania tutaj kul bokashi?
co 2 lata?
Raz na 2 lata, tak?
Co 2 lata.
Raz na 2 lata.
Znaczy tak było, że tak powiem, ja bym chętnie to robił może co roku. Tak sobie myślę, wtedy byłbym zupełnie spokojny o to, jak ona wygląda po prostu, nie?
Mhm.
I jakie mają warunki do życia ryby.
Pierwsze kule kiedy były wrzucane? Lat temu?
No, pierwsze to nie wiem, bo to jakby to jest coś takiego, co robił ojciec, jakby nie, ja tego nie miałem zupełnie pod kontrolą.
10? Jeszcze nie za twojej obecności tutaj, co robił Maciej Suchorzewski.
<laughs> Nie. No, natomiast
Ale rozumiem, że te pierwsze kule bokashi trafiały tutaj ze względu na problem z gniciem, z zapachami, które się pojawiały i od tamtego czasu właściwie nie mamy z tym do czynienia. Rozumiem, że teraz to jest taka profilaktyka. Wrzucamy kulę, żeby się źle nie działo, żeby woda była przejrzysta, no bo to jednak jest element Ozdobny, prawda? I funkcjonalny też.
Znaczy, jak nieładnie pachnie, to to przeszkadza, co będziemy się oszukiwać.
No dokładnie, każdy proces gnilny może być nieprzyjemny i
Jak kwitnie, to dokładnie tak, więc jakby to oprócz tego, że ma być ładnie, to jeszcze ma być funkcjonalnie. To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że trochę profilaktycznie, ale ja też zacząłem, znaczy zaobserwowałem, że ta woda zaczyna właśnie kwitnąć, nie? Dlatego jakby te kule rzuciłem. Mówię, poprzednio to było 2 lata temu. Myślę sobie, że jak raz do roku wrzucić takie kule, to wtedy jakby zupełnie, zupełnie spokojnie.
I w związku z tym też mechaniczne czyszczenie odpada, tak? To nie jest tak, że to się wyciąga, że coś się tutaj dzieje.
Tak, tak. Nie, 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 nie.
Czyli tak naprawdę te kule bokashi, możemy powiedzieć, że załatwiają sprawę.
Załatwiają sprawę.
Raz na 2 lata jest aplikacja tego i potem ta woda jest w takim stanie dobrym, tak?
Dobrym. No tak, tak.
Nazwijmy to dobrym.
Znaczy na pewno dobrym, bo skoro rybom się żyje dobrze, to znaczy, że warunki są okej.
No tak, ptactwo żyje, ryby żyją. Te kompozycje mikrobiologiczne zawierające w sobie grzyby, zawierające w sobie bakterie, one są zamykane w kulach bokashi, budowanych z gliny, budowanych z preparatów mikrobiologicznych, z pożywką również, ale tylko po to, żeby one mogły zasiedlać głębsze obszary tego zbiornika, żeby pozostawały na dnie. I też nie byłoby błędem, gdyby tutaj móc zastosować na przykład płynne preparaty, tyle że one by nam się powierzchniowo rozkładały, one by nie zasiedlały w taki sposób, w jaki my chcemy zbiornika. Poza tym one byłyby uwolnione od razu. Kula bokashi daje ten efekt, że uwalnia materiał mikrobiologiczny bardzo powoli. On jest cały czas wypłukiwany przez wodę, w związku z czym ten proces faktycznie będzie dłużej trwał, ale z korzyścią dla stosującego, bo będzie dawał lepszy efekt. To nie będzie błyskawiczne, to będzie powolne, ale to będzie ciągłe. Więc pod tym względem to jest dobre. Gdybyśmy chcieli na przykład omijać to w jakichś mniejszych akwenach, w jakichś oczkach wodnych, to można wystosować preparaty płynne, oparte o kompozycje mikrobiologiczne, które mają też swoje handlowe nazwy, chociażby takie jak Probiosanit, które też prowadzą docelowo do wypierania procesu gnilnego, a początkowania tej właściwej fermentacji nieuciążliwej dla otoczenia.